Hamburg, 14 września 2021. Jesteśmy na grobie Franciszka Stachowiaka, który mając 40 lat umierał w dniu, kiedy się urodził nasz ksiądz Jerzy Popiełuszko. Urodził się 14 maja w 1907 roku, tak jak siostra Łucja, 22 marca w 1907 roku. Tego dnia, co siostra Łucja się urodziła, urodził się również dziadek Donalda Tuska, człowieka, który się używa do niszczenia Polski i niszczenia religii katolickiej. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Tego dnia, kiedy umierał, to była druga rocznica, kiedy zamordowano księdza Władysława Gurgacza, świętego kapelana, który oddał się w ofierze za 35 milionów Polaków, którym nie dozwolono być na swojej ziemi katolikiem. Wiedział o tym Lolek, czyli Jan Paweł II, święty papież. Wiedział o tym kardynał Wyszyński. I pomimo to, że wojna się skończyła 12 kwietnia w 1947 roku w Wadowicach, do dnia dzisiejszego nie znają ludzie prawdy. Święty Jerzy Popiełuszko, Franciszku Stachowiak. Tego dnia również, kiedy się urodził Popiełuszko, urodził się francuski ksiądz, który sprawił, że w dniu urodzin ich w 2012 roku we Francji został cudownie uzdrowiony Francuz z beznadziejnej choroby. Do beatyfikacji. 14 wrzesień 2021. Cmentarz w Hamburgu na Ohlsdorfie, gdzie umarł na wygnaniu święty papież Benedykt V, gdzie rządzili wnukowie króla Jana III Sobieskiego, jeden arcybiskup Klemens August jako biskup, a drugi cesarz, król niemiecki Karl VII, urodzony w Przemienienia Pańskiego w Brukseli, a biskup Klemens August urodził się w rocznicy urodzin dziadka 17 sierpnia w 1700 roku w Brukseli. Franciszek Stachowiak, zmarły w Hamburgu w dniu urodzin Jerzego Popiełuszki. Panie Boże, Ty wszystko widzisz, Matko Boża, Królowo Polski, wstawiaj się za nami, za całym światem.